Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa. Tak wiele razy w tym okresie Bożego Narodzenia śpiewamy chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom. Zatrzymaliśmy się przy szopce, która pokazuje wielką tajemnicę objawienia Jezusa Chrystusa. Ten symbol, ten znak pokazuje nam rozpoczęcie tego, co zapowiadali prorocy. Rozpoczęcie wielkiego daru Boga dla człowieka, daru zbawienia. A dlaczego w tej szopce umieszczony jest krzyż? Ten znak pokazuje nam, że Jezus Chrystus, który przyszedł na ziemię, On na tym znaku, który był kiedyś przerażający, został spalony przez miłość płynącą od Ducha Świętego, przez ogień płynący od Ducha Świętego. Encyklika o Duchu Świętym pozostawiona przez świętego Jana Pawła II bardzo wyraźnie nam mówi o tym spaleniu Jezusa Chrystusa ogniem miłości, ogniem, który płynie od Ducha Świętego. I my, wchodząc w tę tajemnicę, winniśmy sobie uświadomić, że ten dar łaski jest w zasięgu naszych możliwości.
Dzisiaj obchodzimy uroczystość Chrztu Pańskiego. Ewangelia Święta mówi nam o tym, że do świętego Jana Chrzciciela przybyli ludzie przekonani, że być może on jest Mesjaszem, że on jest Zbawicielem. A tymczasem Jan wyjaśnia: ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Wpatrując się w ten krzyż i mając na uwadze wielkie objawienie narodzenia Pana Jezusa w stajni betlejemskiej, zastanawiamy się, czy jesteśmy zdolni powiedzieć Jezusowi: moje serce jest gotowe na przyjęcie tego ognia z nieba, ognia Ducha Świętego, bowiem łącząc się z Tobą, Chryste, chcę również wyrazić Ci miłość. Ty, jako mój jedyny Zbawiciel, rozpocząłeś to dawanie miłości, okazywanie miłości. Przyjmując je, pragnę i również z mego serca wydobyć miłość względem Ciebie, Jezu. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. Jest to jak gdyby druga część dzisiejszej Ewangelii Świętej. Ona pokazuje Jezusa, który wchodzi jak inni ludzie, którzy mieli świadomość swojej grzeszności. Wchodzi do Jordanu i przyjmuje chrzest. Jezus czyni to z miłości do nas. Rozpoczyna się droga bardzo intensywna, wskazująca na dar zbawienia. I kiedy Jezus przyjmuje chrzest, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego.
I głos z nieba, który winniśmy również przyjąć do siebie. Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Te wielkie tajemnice działania ognia Ducha Świętego i tajemnica upodobania, jakie ma Bóg Ojciec względem Jezusa Chrystusa, one są również naszym udziałem. Jeżeli przyjęliśmy Chrzest Święty, to weszliśmy również w tę przestrzeń upodobania Boskiego. Jakże bolesną rzeczą jest, że niektórzy, którzy przyjęli Chrzest Święty, czyli przyjęli ten dar upodobania Boskiego, wyrzekają się wiary świętej. Dokonują ogromnego odrzucenia tego, co z miłości Boga zostało im dane. Kiedy sięgamy chociażby do XX wieku, wiemy, że wielcy tyrani ludzkości byli ochrzczeni, a jednak w którymś momencie odrzucili dar działania Ducha Świętego i wybrali sugestię złego ducha. To jest ogromny dramat ludzkości. Odrzucenie wielkiej łaski zbawienia. A czyż dzisiaj nie spotykamy również wiele osób, które mówią nieraz w sposób taki pewny siebie: byłem ochrzczony, ale już Kościół mnie nie interesuje, Ewangelia Święta mnie nie interesuje. Są osoby, które mówią, ja sobie wybieram z Ewangelii Świętej i z wiary chrześcijańskiej to, co mi się podoba. Odrzucenie upodobania Bożego jest odrzuceniem również tego ognia z nieba, który ma usprawnić serce ludzkie, człowieka, doświadczenia miłości względem Boga i bliźnich.
Bądźmy wdzięczni za niezwykły dar Chrztu Świętego, w którym otrzymaliśmy szczególny dar działania Ducha Świętego. Podejmijmy ogromną modlitwę do Ducha Świętego, prosząc Go o to, aby Jego natchnienia przenikały nasze serce, nasz umysł, naszą osobę, aby jakiekolwiek sugestie dawane przez fałszywych proroków nie wnikały w nasze serce. Zatrzymujemy się przy tym niezwykłym znaku, w którym widzimy połączenie Krzyża Świętego i tego, co się dokonało w stajni betlejemskiej, narodzenie Zbawiciela. Trzeba nam wejść w tę wielką tajemnicę i zrozumieć, że Bóg naprawdę obdarzył nas wielką łaską. To jest symbol, to jest znak wyznania miłości Boga względem człowieka. Obyśmy mieli upodobanie w tym, co nam Pan Bóg daje. Dzięki temu również nas dotykają te słowa, które Bóg skierował do Jezusa. Ty jesteś moim synem. Ty jesteś moją córką. W Tobie mam upodobanie.